To było do przewidzenia. Gregor Schlierenzauer i Simon Ammann zdominowali pucharową rywalizację. Austriak odniósł pięć zwycięstw, Szwajcar trzy. Po drodze były jeszcze niższe miejsca na podium. Można było odnieść wrażenie, że tak naprawdę rywalizują tylko ze sobą. Reszta stawki jest tłem. Pojedynek rozgorzał na dobre w Engelbergu. Najpierw minimalnie lepszy był Ammann, dzień później Schlierenzauer, a na koniec szwajcarski skoczek znokautował przeciwnika, wyrównując rekord obiektu.
I saw with one eye Gregor's jump and I thought, oh, now I have to get the pace, I have to do an effort, and I was not sure if it's enough.
Jednym okiem patrzyłem na skok Gregora i odetchnąłem z ulgą. Dziś wygrałem, następnym razem może być odwrotnie.
And I think it's gonna be, there are gonna be a lot more competitions where it will be very close.
Skaczemy podobnie, o wynikach decydują detale. Potrzebna maksymalna koncentracja.
Schlierenzauer z niecierpliwością przygotowywał się do rewanżu. Miał w przekonującym stylu i po raz pierwszy w karierze wygrać turniej czterech skoczni. Ale gdzie dwóch się bije... Okazało się, że najlepiej przygotowany był Andreas Kofler. Wicemistrz olimpijski z Turynu zwyciężył w Oberstdorfie, a potem nie bez trudu bronił przewagi. Przed ostatnimi zawodami od drugiego Schlierenzauera dzieliło go czternaście i sześć dziesiątych punktu.
Ich springe äh, schon länger mit dem gleichen Anzug und äh, wir haben äh, strenge Kontrollen und die werden durchgeführt und deswegen äh, sind für alle die gleichen Voraussetzungen.
Ostatnio skacze mi się znakomicie, nie ma co ukrywać, pomaga nowy kombinezon. No ale przecież wszystko odbywa się zgodnie z zasadami. Koledzy z reprezentacji mają takie same szanse.
Udało się. Andreas Kofler odparł atak i mógł triumfować. Schlierenzauerowi i Ammannowi, których zabrakło nawet na podium, na pocieszenie pozostały czołowe miejsca w pucharowej klasyfikacji i niezłe wyniki w kolejnych konkursach w Bad Mitterndorf. Polacy na razie w mieszanych nastrojach. Początek sezonu fenomenalny. W Lillehammer Adam Małysz stanął na podium. Mieliśmy czterech skoczków w piętnastce konkursu. Potem już tak dobrze nie było. Małysz wprawdzie skakał nieźle, ale wyniku z Lillehammer już nie potrafił powtórzyć. Miejsca w pierwszej dziesiątce to dla czterokrotnego mistrza świata niewielki powód do satysfakcji.
Od samego początku jakieś problemy tutaj miałem przede wszystkim z szybkościami, także to był główny punkt problemowy, dlatego że no kilometr, dwa kilometry to jest bardzo dużo i to później widać w metrach. Skoki też nie były jakieś cudowne, więc e, trudno tu się usprawiedliwiać na pewno szybkościami, ale myślę, że po prostu troszkę treningu trzeba zrobić takiego na spokojnie.
Pozostali Polacy przestali regularnie punktować. Potknięcia przytrafiały się nawet Kamilowi Stochowi, który wcześniej potrafił zajmować wyższe miejsca od Adama Małysza.
Minimum tak stawialiśmy, żeby trzech, trzech zawodników było w każdym konkursie w trzydziestce. Tego nie udało się zrealizować. Mieli poszczególne skoki. Myślę, wszyscy zawodnicy dobre, bardzo dobre, nawet w kwalifikacjach wychodziły.
Załamywać się nie ma powodu. Do igrzysk jeszcze wszystko można poprawić, a po drodze przecież Zakopane, gdzie nasi zawsze łapią wiatr w żagle.